Siema, to już jest piąty dzień nauki edytowania i budowania, więc dziękuję wam za czterdzieści sześć subskrypcji. Nie wiedziałem, że my tak szybko polecimy i takie będzie wielkie community. Bardzo wam dzięki, więc lecimy do edytowania. Nie wiem, czy tu bardzo dobrze edytuję podłogę w Fortnite, ale jak tak, to dajcie znać w komentarzu, bo jest trochę szybciej niż kiedyś, więc ja będę szczęśliwy, jak dobijemy no ponad sześćdziesiąt subskrypcji. Ja będę bardzo szczęśliwy, jak nas jest tak bardzo dużo i lecimy do F I B. Chciałbym tutaj na tym pięknym oto shortsie mieć ponad dwadzieścia lajków pod tym shortsem. Będę bardzo szczęśliwy i tu bardzo dobrze widzicie, jak coraz szybciej mi wychodzi to budowanie i coraz każdym dniem jest coraz lepiej i coraz szybciej edytowanie i budowanie. No, jest lepsze po prostu, sami to możecie zauważyć i dajcie znać w komentarzu. Dobra.